Kto zatańczy w kolejnej edycji Tanca z Trwaja negocjacje z wielkimi gwiazdami? Wyglada na to, że kolejny sezon Tanca z gwiazdami znów zaskoczy wszystkich wielbicieli rozrywki na najwyższym poziomie. W czternastej edycji tanecznego show jak zwykle nie zabraknie gwiazd z pierwszych stron gazet. Niesamowitych emocji, zacietej rywalizacji i niespodziewanych zwrotów akcji. Pomponik dotarł do kulis trwających wlasnie negocjacji z potencjalnymi uczestnikami. Wiemy, kto tej jesieni będzie miał szansę zawalczyć o kryształowa kulę. Jak udało nieoficjalnie dowiedzieć się Pomponikowi, trwają już pierwsze rozmowy na temat występu w kolejnej odsłonie bijącego rekordy popularności tanecznego show Polsatu. Według informacji, do których udało się nam dotrzeć na giełdzie nazwisk pojawili się takie gwiazdy jak Jarosław Bieniuk, Zosia Zborowska, Krystian Wieczorek i Helena Englert. Dyrektor stacji, Edward Miszczak, jest osobiście zaangażowany w rozmowy z przyszłymi tancerzami. Na razie nie sposób stwierdzić z pewnością, czy wymieni celebryci zdecyduje się wystąpić w programie. To zapewne nie koniec niespodzianek, a fani ekscytujących zmagań na parkiecie mogą liczyć na to, że nieoficjalna lista gwiazd wkrótce zostanie zaktualizowana o kolejne gorące nazwiska. Trzymamy rękę na pulsie. Choć do premiery czternastej edycji Tanca z gwiazdami jeszcze długa droga, ciekawość widzów już sięga zenitu i wszyscy pragną dowiedzieć się jak najszybciej, kto tym razem będzie rywalizował na parkiecie i będzie miał szansę na zwycięstwo w prestiżowym konkursie. Dla kogo najnowsza odsłona programu będzie pechowa, a dla kogo szczęśliwa? Tego dowiemy się już na jesieni. Jedno jest pewne, tegoroczna walka o kryształowa kulę będzie niezwykle zażarta. A obserwowanie jej, wyjątkowo pasjonujące. Jak widać, nowy sezon tanecznego show Polsatu zapowiada się więc niezwykle obiecująco. Wy też nie możecie się już doczekać? Taniec z gwiazdami to jeden z najpopularniejszych polskich programów telewizyjnych, który od wielu lat bije kolejne rekordy popularności. Premierowa edycja pojawiła się już w dwa tysiące piątym roku i od pierwszego odcinka zawsze gromadzi przed telewizorami miliony Polaków. Startuje w nim osobowości medialne, aktorzy, wokaliści, dziennikarze, influencerzy, sportowcy, celebryci, sparowane z profesjonalnymi tancerzami towarzyskimi popisy ocenia czteroosobowe jury, każdy jego członek może przyznać występowi od jeden do dziesięciu punktów. Na to, która z par w danym odcinku pożegna się z programem, wpływa punktacja jury oraz S M S Y wysyłane przez telewidzów. Triumf poprzedniej edycji show odniosła Ilona Krawczyńska w duecie z Jackiem Jelonkiem.